Siemaneczko widzowie, dzisiaj recenzujemy zestaw Lego Creator. Taki mamy stateczek, tu krokodyl, dwa, dwa ludziki. Ładny zestaw, tylko gdyby nie te pelikany. Zestaw siedem plus, numer katalogowy siedem jeden zero dziewięć trzy. Mamy jeszcze inne. Tu mamy opcję jeszcze, jak można zbudować. To jest ta samolot, tu mamy nawet statek i jakiś mini domek.
Samolot.
Obrócimy i mamy taki, taki stateczek, można otwierać. Tutaj ze statku ładnie wygląda, dosyć taka tratwa mini. Mamy nawet kraba. Tu mamy mini domek, e, tutaj takie, tak, uu, takie coś. Jak to się nazywało? Takie, taka re, ręka, to taki...
Dźwig.
Aha, dźwig. Dźwig. No. Teraz zobaczymy zestawik. Dobrze, mamy zestaw. Ładnie, ładnie się prezentuje, można, możemy obrócić.
Może usuniemy figurki, co ty na to?
No.
Pokażemy
Hup. I akcja. Już nie ma figurek, jest tylko krokodyl i taki łabędź, jakby takie coś.
pelikan.
Tak, pelikan, pelikan.
Łabędź.
Ja wszystko muszę powiedzieć. Mamy pelikana. No, na takiej kłodzie sobie tu. A statek, tu mamy jeszcze ptaszka. To się kręci. I to, to jest ciekawe, to, to nie powinno się trochę kręcić moim zdaniem. Drzwiczki.
Z funkcji bawialnych już nie odwróć w drugą stronę.
Mm.
Tu również można zaobserwować, że cały model może się również otw... jest... Jak...
Może się, po prostu, może to się...
Myślicie, że ludzie są otwarci? Ten model jest bardzo otwarty na nowe relacje.
No, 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 można wejść, proszę państwa.
Zejdź do środka. Co tu mamy?
No, mamy tutaj takie małe, mamy jakieś łóżeczko, mamy tutaj taką kierownicę, uuu, tak się kręci.
Opowiadaj. Ale pokaż do kamery.
Ptaszek tam spadł.
Jak Mateusz wspomniał, ciężko mi tutaj zajrzeć. Tu jest łóżko, kuchenka oraz kierownica, <laughs> jak się na to mówi?
Mhm.
O, ster, dobra.
Gdzie? O, ster.
Mamy tu również sterownik.
Mhm.
To co? Coś jeszcze możemy powiedzieć? Dach można zdjąć.
No da.
Ogółem zestaw ma wiele funkcji bawialnych. Takie się... Wiele, przepraszam. Ma mało bardzo funkcji bawialnych. Co jeszcze, Mateusz, możesz powiedzieć o tym zestawie?
No, bardzo ładne, tylko te, gdyby nie te zwierzęta, tak biedacko wyglądają.
Ale zdajesz sobie sprawę, że są trzy w jednym.
Słabe. No wiem, ale słabe są te zwierzęta.
Nie, nie pokażemy niestety wam, widzowie, reszty, ponieważ nie będziemy teraz przebudowywać tego modelu. To może zniknij tego ptaka. Zniknij teraz tego niebieskiego ptaka. Zniknij krokodyla. Teraz do, pstryknij w łódź.
Nie, dobra. To może teraz zobaczyć parę figur, bo zobaczymy teraz się przyjrzymy figurkom. Co ty na to?
No, dobry pomysł.
Zrób to. Ohoho.
Tak prezentują się nasze dwie figurki.
Co za czary, po prostu jak w Harrym Potterze.
Bo Harry Potter.
Może najpierw pokażesz jedną, a nie dwie na raz.
Tu mamy takiego rybaka, który łowi rybę i ma taką ładną pomarańczową. To może być Nemo, Nemo. <laughs> Nemo, Nemo.
Gdzie jest Nemo? Złowione!
<laughs> Złowio- Nemo złowionego.
Nie ma w sumie co się przyglądać za bardzo tym figurkom.
No, to są zwykle, zwykłe takie po prostu ze City.
Ogółem... Pokaż na chwilkę. Można zobaczyć, że ta osoba posiada zielone nóżki, nadruk taki sweterkowy z, ple- z tyłu na pleckach, nie posiada ten.
No.
Twarz klasyczną, dziewczynka teraz.
Dziewczynka to robi zdjęcie.
Fotografka.
Taka mała dziewczynka.
Ale ładną bluzę ma za to bardzo.
No, bardzo ładna. Taka ładna.
No dobrze, to chyba wszystko.
No.
Mm, to może teraz... Yy...
To.
Czekaj. Potrzebujemy łódki.
No.
Uderz w tym o ziemię. Och.
I tak wygląda nasz zestaw, cały złożony. Te figurki można tu położyć, tam gdzie stoi, tak jak na pudełku po prostu.
Mm, Jak oceniasz w ogóle ten zestaw?
Ten zestaw, nie wiem, z osiem na dziesięć, gdyby nie te zwierzęta, tak.
Bardzo polecamy również ten zestaw. Posiada również trzy inne opcje. Samolot oraz mini dog z małą łódką.
No.
Jednak w naszej opinii samolot jest dosyć zbyt kwadratowy, a ta łódka może posłużyć jako ładna na półce lub można się pobawić w bagno i po prostu, że ktoś kemping mini na łódce.
No. No, po prostu. No, ładnie.
To chyba koniec.
No, tak.
Dobra, subskrybujcie, komentujcie.
Komentujcie!
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Pa!
Pa! Pa. Pa.